Siemanko widzowie, witam was w porannym odcinku przygody tibijskiego druida. Dzisiaj zrobimy boss check o nazwie Xenia. Jest to boss do Bosstiary. Pokażę wam, gdzie się respi. Na Venore, na Amazon Camp. Boss Xenia. Nie spada z niej nic, ale jest to bossik do Bosstiarki. Także lecimy zobaczyć, czy jest, widzowie. Przed chwilą patrzyłem Albinosa, nie było go. Więc lecimy zobaczyć Xenię. Pokażę wam, gdzie respi się Xenia, boss o nazwie Xenia, jak widzicie, takiej. Co widzowie, co tam u was słychać w świecie w ogóle? Jest szansa, że jest ta Xenia, lecz wiecie. Jest szansa, ale może jej nie być. Cześć widzowie jeszcze na Might Panterkę, na krewetkę, no i tego Draptora, żeby zrobić. Ta Xenia znajduje się na Amazon Camp, widzowie, na Venore. Już wam pokazuję, gdzie ona się respi. Witcha sobie zabijemy, zawsze może zapas żaba spaść. Też nie spadło. I co widzowie, Xenia boss. Respi się on właśnie tutaj gdzieś, ale go nie ma. Zobaczmy. Czy na dole? Nie, na dole nie. Ogólnie ten boss Xenia, widzowie, respi się tutaj, nie? W tym miejscu na dole, na Amazon Camp, ale jak widzicie, nie ma Xenii. Tutaj się respi, widzowie, w tym kółku oto. Xenia boss. Liczący się do Bosstiary, lecz go nie ma, widzowie. No niestety. Nie ma bossa Xenii. Jest to boss, jeszcze przypominam raz, widzowie, znajduje się on na Venore, na Amazon Camp na dole. Jak widzieliście przed chwilą, nie spada z niego nic, ale liczy się on do Bosstiary. Także dziękuję wam za oglądanie, do następnego odcinka. Trzymajcie się, yo!